Odpowiadając na Twe wezwanie, idźcie i czyńcie pośród narodów nowy lud Boży, w jedności wiary, by serca swe oddali mi. Głosimy wszystkim Twą Ewangelię, by przemieniony był każdy z nas, by stary człowiek mógł stać się nowym. Oto nadchodzi już nowy świat.
W dzisiejszej Ewangelii uczniowie zaczynają nabierać obawy, zaczynają wątpić w to, co przykazał im Jezus.
Zachęca on wszystkich uczniów, aby udzielali chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Tym samym odwołuje się do doskonałej relacji miłości między trzema osobami boskimi, między Bogiem Ojcem, Synem Bożym oraz Duchem Świętym.
Piotrek, ale zwróć uwagę na zakończenie Ewangelii. Chrystus mówi, że oto ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Pokazuje nam, że niezależnie od tego, co się wydarzy, On będzie zawsze z nami. Umacnia nas, daje siłę do działania.
W Trójcy Świętej mamy do czynienia z połączeniem trzech osób boskich, co przedstawia ikona rublowa, na której postać środkowa jest zwykle utożsamiana z Synem Bożym. Ma na to wskazywać znajdujący się nad nim dąb, symbol krzyża, oraz ruch ręki w stronę kielicha, symbolu Eucharystii. Postać po lewej stronie jest opisana jako Bóg Ojciec, za którego plecami znajduje się dom, Kościół. Nad postacią z prawej strony widać górę, aluzję do skały, z której trysnęła na pustyni woda. Duch Święty ma bowiem być dla ziemi tym, czym woda dla, na pustyni. Według innych interpretacji postaci Boga Ojca i Syna Bożego identyfikowane są całkiem odmiennie, ponieważ symbolem Ojca ma być drzewo życia, a berło w Syna wskazuje na dom, czyli Kościół.
Znamienne jest to, że przy stole znajduje się jeszcze jedno wolne, czwarte miejsce. Jest ono przygotowane właśnie dla nas, abyśmy będąc w jedności z Trójcą Świętą mogli głosić prawdę, prawdę o tym, że Jezus jest z nami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Jezus umacnia nas i daje nam siłę do działania i podnosi nas, gdy w tej drodze upadamy. A więc idźmy i głośmy!